200 lat, 200 lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Głośne 200 lat wybrzmiało. Na setnych urodzinach nie wypadało zaśpiewać nic innego. Był pyszny tort, świeczki, kwiaty i moc życzeń oraz gratulacji. Pani Maria z Latoszyna dołączyła do zaszczytnego grona stulatek w gminie Dębica. Podczas przyjęcia solenizantka obdarzyła wszystkich szczerym uśmiechem.
Ja wszystko robiłam, co trzeba było od dziecka. Jak miałam 17 lat, pracowałam za Niemców w Pustkowie, w Łociece. A później wyszłam za mąż. Oj, założyliśmy dom. Miałam 5 dzieci. I to wszystko, całe moje życie.
Cudowna i wspaniała, pomocna wszystkim zawsze i życzliwa.
Zdrowia, tylko zdrowia i żeby nie bolało.
Wszystkiego najlepszego i zdrowia przede wszystkim także. I wytrwałości dalej.
Oczywiście i wytrwałości w zdrowiu. Z tego co wiem, rzeczywiście to zdrowie służy. No i dzisiaj śpiewanie 100 lat byłoby niestosowne. No to teraz po prostu życzymy te 200 lat w pokoju i spokoju, bo te osoby zasłużyły sobie po prostu na godne dalsze życie. Wszystkiego najlepszego.
Delegacja gminy Dębica odwiedziła również panią Zofię ze Stasiówki, która obchodziła 102 urodziny.
Miło, miło. Bardzo wam dziękuję, żebyście zdrowi byli i żyli tyle, co ja. <laughs> Nie myślałam sobie, że będę tyle żyła. A skąd mi się taka siła wzięła?
Następnych 100 lat, no nie, bo to 100 to za mało, jak to w piosence było powiedziane, no i pozazdrościć po prostu, bo takich osób jest coraz mniej. Patrząc w skali powiatu czy gminy, no to mamy tylko 3 osoby w gminie, tak, które przekroczyły ten wiek 100 lat.
Wyjątkowe jubilatki oprócz kwiatów i szczerych życzeń otrzymały także upominki oraz listy gratulacyjne. To były cenne spotkania, które upłynęły w miłej i pogodnej atmosferze. Solenizantki nie szczędziły uśmiechu i ciepłych słów.